Peggy eighteen.
Ojej!
Chcecie, żeby wasza gra zamiast tak wyglądała tak? Witam, wiecie co? Chciałem zrobić poradnik do K O trzy, ale wiecie co? Przecież K O i wszystkie inne K O są już na Steamie, ha! Dobre, nie, no. Zamknij się. Chciałbym was najmocniej przeprosić, bo okazało się, że zainstalowanie dubbingu do Raymana trzy przez Goga jest o wiele prostsze niż mi się wydawało, więc zrobimy teraz poprawną wersję. Zapraszam. Jednakże, czy chcielibyście też poradnik do tych panów? Skąd wziąć? Tego pana akurat można zdobyć legalnie, ale tego? Hmm, nie wydaje mi się. Kolego, zagubiony jesteś. Gdzie ty się podziałeś? Jedna osoba z was prosiła mnie o polską wersję. Jak, jeśli by mi się udało to przekonwertować, tę płytkę, na plik I S O, to może wam podam, zrobię odcinek po prostu o Raymanie Szalonych Kurlikach i wam po prostu to dam link do chmury, gdzie będziecie mogli to pobrać czy coś. Tak, Raymanie sza-, Szalonych Kurlikach. Wiecie czemu? Bo w archiwach internetu odnalazłem płytę instalacyjną do zainstalowania Raymana Szalonych Kurlików dwa. Proszę bardzo, tutaj mam nawet sobie dodałem dwójeczkę i wie-, ja wiedziałem, że dwójka jest na P C ta, ale nigdy w to nie grałem, więc zrobimy o tym odcinek, oczywiście jeśli chcecie, ale teraz Rayman trzy. Jak was informowałem na społeczności, były promocje na Gogu, więc skorzystaliście, nie? Nie? Mam być zawiedziony? Nie róbcie mi tego. Ja osobiście skorzystałem i sobie kupiłem. Mam zainstalowanego tego Raymana trzy. Po tym jak zainstalowaliście sobie tę grę, gra wam powinna normalnie chodzić, lecz najpierw instalujemy Rayman Control Panel, Better Rayman i te tekstury. Więc robimy między innymi to samo co w poprzednim odci- odcinku. Tak. Jeśli będziecie chcieli mieć ta starą wersję i nową z tych plików I S O i z Goga, to zróbcie sobie odrębny folder, tak po prostu dla bezpieczeństwa, tak? Tak. No to tak, mamy nasz folder. Ja tu już wszystko mam zrobione, spokojnie, ja, ja z wami to jeszcze raz zrobię. Rayman trzy, Hoodlum Havoc The P C. Yy, z P C mamy G O G faktycznie. No i teraz możemy faktycznie zainstalować ten install, ten Rayman, Better Rayman trzy. No to tutaj pobieramy sobie Pobieramy sobie Rayman trzy Better, lepszego Raymana trzy. Znowu te y, tekstury, Rayman Control Panel. Zanim będziemy cokolwiek robić, musimy dać znać Rayman Control Panel po zainstalowaniu Raymana trzy na Gogu, że mamy odrębną wersję Raymana trzy z płyty i odrębną wersję Raymana trzy z Goga. Jak to robimy? Mamy tu Raymany trzy i widzicie, to jest moja wers- wersja z płyty, nawet tu macie ścieżkę, a to jest moja wersja z Goga, gdzie ja tu mam wszystko już poinstalowane i tak. Jak to robić? Po prostu tutaj dodajemy grę i normalnie tu zlokalizuj i szukacie swojej gry tutaj, no i chyba select folder po prostu i wam się doda kolejny tutaj yy, odnośnik do Raymana trzy i zróbcie ten sobie folder nowy na tą wersję Goga, żebyście wiedzieli, że to jest na pewno wersja z Goga. Po prostu, żeby ta ścieżka się różniła, nie? Bo potem dostaniecie pierdolca naprawdę. To tak, yy, zanim to będziemy instalować te yy, mody, mody tutaj na samym końcu. <sighs> No to tak, na, najważniejszy jest ten Better Rayman trzy, więc mamy tego Raymana trzy, instalujemy. Po, to powinno być coś takiego, że w miejscu, gdzie macie zainstalowanego Raymana trzy, powinien pojawić wam się folder Ray trzy i te wszystkie pliki przenosicie sobie do, do lokalizacji Raymana trzy, czyli kontrol X i tutaj sobie przenosicie. Ja to mam już przenoszone, więc to sobie usunę. No i tutaj sobie normalnie wszystko ustawiacie. Pamiętajcie, że jak sobie tutaj ustawicie rozdzielczość na Full H D, to automatycznie wam się zmieni rozdzielczość w tej wersji na płyty, to, na tą poprzednią wersję i wtedy wam się wszystko rozjedzie, jak znowu uruchomicie tą poprzednią, więc jeśli nie chcecie kombinować, po prostu wybierzcie sobie, że gracie cały czas na tej pierwszej wersji, jak w poprzednim tutorialu, albo na tej. No i tak, ja tu mam po prostu tak ustawione i dzięki temu modu od razu po podłączeniu kontrolera gra wam normalnie na nim chodzi, nie trzeba tu nic klikać dodatkowego, jest wszystko super. Tylko no niestety jest wszystko nadal po angielsku, więc jak zrobić, żeby było po polsku? No, yy, robimy to zanim ładujemy tekstury H D. Już pokazuję. Musimy sobie wejść na stronę P C gaming wiki kropka com, wiki Rayman trzy. To jest cała strona, która po prostu mówi o tym, wszystkie jakieś funkcje, wszystkie jakieś, jakieś pierdoły i w ogóle. Nawet jest tutaj wydawca. Russian Buka Entertainment. <laughs> Co jest? Nieważne. Tutaj schodzimy na dół i tutaj mamy localizations, nie? I jakimś dziwnym trafem przy tylko polskiej wersji jest Patch for Digital Release Download. Klikacie tu sobie i normalnie macie spolszczenie do gry. Czy to nie jest zajebiste? No, więc pobieramy. Mamy tu nasze spolszczenie.
O kurczę. <laughs> Trochę za- zabawna sprawa, bo ja pobierałem inne spolszczenie z poradnika na YouTubie. Mogę, mogę wam pokazać, bo ja myślałem, że to jest to samo. Zobaczcie, Rayman trzy. Co jest? Zagrajnik nowy film wstawił o Raymanie, muszę to zobaczyć. Ale trzeba najpierw dokończyć film. Przenieść coś takiego. To było to? Tak, to było to. To, kontrol C, kontrol V, po prostu wywalcie to znak zapytania u góry. I to też jest z mega. Ja myślałem, że to jest to samo. A to nie jest to samo. Jednakże w tym folderze macie dosłownie te trzy rzeczy i to powinno zadziałać. Nie mam pojęcia, co są te dwa pliki, więc wybierzcie sobie spolszczenie, które chcecie. Ja mam z tego filmu i mi działa. Myślałem, że to będzie to samo na, tym, na tej stronie, ale działać działa. Więc robimy to tak. Te trzy rzeczy <laughs> po prostu przenosicie tutaj. To już macie przeniesione. To bierzemy sobie z powrotem te tekstury, które wcześniej ściągnęliście i dopiero po przeniesieniu dubbingu polskiego wtedy przenosimy te tekstury znowu tego folderu. Wchodzimy do Rayman trzy Panel Control, Control Panel, przepraszam. To jest nasza wersja G O G, sprawdzamy, jest i synchronizuj tekstury. Coś się nie ładuje, to po prostu wyjdźcie z tego programu i jeszcze raz wejdźcie, powinno być wszystko git. Możecie tu nawet sobie pobrać te, to, ten mod, ten mod, ten mod, po prostu dla zwiększ-, zwiększenia efektów. Ja to mam pobrane, znowu tam synchronizujemy i w ogóle. I generalnie gra powinna hulać. Jak coś pominąłem, to poprawcie mnie w komentarzach, ale powinno być git. No wszystko, co tak minimalnie jest potrzebne do fajnej rozgrywki, więc gram. Więc odpalmy sobie. Normalnie się y, otwiera y, stare te, te intro Ubisoftu, no i mamy naszego Raymana trzy. Wy to pewnie, pewnie będziecie mieli coś takiego bardziej. I to jest właśnie rzecz, którą teraz chciałbym zrobić. Generalnie już wszystko powinno być git, polskich czcionek nie będzie, bo to ten mod H D psuje wszystko, więc spokojnie. Ale jeśli na przykład byście chcieli pobawić się kontrastami, na przykład żeby gra wam tak wyglądała. Ja mam to po to, żeby po prostu to bardziej imitowało wersję Raymana trzy H D z wersji właśnie na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, która ma bardziej podbity kontrast. I mi się to zajebiście podoba, to jest między innymi Reshade, więc jeśli wam to wystarczy, już możecie wyjść. Jeśli chcecie, żeby gra wam, gra wam tak wyglądała, to zostańcie. Więc tak, jak zainstalować, to będzie trochę <laughs> wyz-, wyzwania, ale zróbmy to. Więc tak, na początku najważniejsza rzecz, Rayman trzy Reshade Mod, coś takiego sobie piszecie. Weź sobie to pierwsze. To jest generalnie jakiś stary tutorial z, sprzed sześciu lat, więc wywalone w to, ale najważniejsze, najważniejsze jest to, że tu musimy wziąć, to musimy wziąć. Czemu? Ponieważ to jest aplikacja, która to umożliwia wgrywanie tego Reshade'a, ale od Directa X dziewięć, a Rayman trzy był robiony na DirectX osiem, więc musimy ściągnąć specjalny plik DirectX kropka D L L, żeby po prostu to działało. Więc co robimy? No po prostu tego GitHuba bierzemy, tutaj mamy dostęp ten plik, pobieramy. Oba, on jest spoko, ale zanim y, bierzemy sobie y, Reshade, y, po prostu wpisujemy, mamy download, download, to, ale ja już mam tutaj y, zainstalowane, więc wywalone w to. Tutaj to między innymi tak wygląda. Y, bierzecie browse i zaznaczacie po prostu tego swojego Raymana trzy. Klikacie dalej, upewnijcie, że to jest, upewnijcie się, że to jest na pewno ten z Goga. Dalej, używa Direct trzy D osiem i tu pokazuje, że trzeba właśnie to pobrać z tej strony, ale i tak mimo tego zaznaczacie tutaj dziewięć. Macie tutaj dziewiątkę, next. I ja to mam już ustawione, ale wam pokażę. Update and... No i tutaj macie między innymi e, takie e, rzeczy. Możecie sobie po prostu sobie ustawcie na przykład, możecie pierwsze po prostu, e, nie wiem, powiedzmy tak sobie zróbcie. To, to wam wystarczy. Potem next. I sobie jeszcze tutaj automatycznie się wam zrobi tutaj plik o tytule Reshade Preset ini i to musicie sobie zaznaczyć. Potem next. Wam się to już automatycznie zainstaluje i następnie to sobie wywalę, bo ja to mam. A, musicie to sobie jeszcze potwierdzić, że to jest to jest niby wirus, ale mi tam działa. Jak się boicie, to nie róbcie, mi działa, bo to, to po prostu ingeruje w pliki systemowe DirectX, więc dlatego przeglądarka się buntuje, ale to musi ingerować, bo inaczej nie zadziała wam, wam ten reshade. Więc tak, to, jak tu już macie sobie porobionego tego reshade'a, robicie tak, Ctrl, Ctrl V, Ctrl C. Ja tego nie będę robił, bo już to mam przeniesione, więc ja sobie to wywalę. To tak samo. Już mam to zrobione. No i tak naprawdę tyle. Przycisk, który to uruchamia tą tabelkę z tymi wszystkimi kontrastami w ogóle, to jest home, przynajmniej u mnie. I to tyle w sumie. No, powiem tak, nie wiem, czy będę robił kolejne tutoriale, bo ten z Raymana dwa średnio tam wyszedł. Jeśli naprawdę byście chcieli, to ja mogę coś wykombinować z pozostałymi częściami, więc siemka!